Chodząc z psami, szukam wszędzie, gdzie mi ziemia lekką będzie. Gdy tak chodzę, patrzę, gdzie mi będzie miło w czarnej ziemi. Gdzie jest owa ziemia miła, w której będzie ma mogiła? Który kamień będzie sobie wdzięcznie leżał na mym grobie? Wypatruję grobu, ale nie raduje mnie śmierć wcale. Nie o popęd śmierci chodzi. Musi umrzeć, co się zrodzi. Że tu las i że pies szczeka, więc ja myślę, co mnie czeka. Wszystko musi umrzeć wkrótce. Myśl tę można topić w wódce albo ją zagłuszać wrzawą, rozmowami i zabawą, umysł wciąż zaprzątać złotem, czoło w pracy rosić potem lub nie baczyć na obawy, myśląc o zdobyciu sławy, lub zapomnieć, że się zginie, myśląc stale o rodzinie, albo głowę schować w piasek. Ale że tu ładny lasek, sosny smukłe, dęby dumne, myślę, jak z nich zrobić trumnę. Tobie też to samo radzę, miej swój koniec na uwadze. Życie niczym tęcza znika, niebo wchłania, niebo szczyka.